In your head.
Nie. Nie. Ała. O, cześć mamo. Cześć, właśnie chciałam ciebie obudzić, ale widać, że sama wstałaś. A z jakiego powodu? Chciałabym ci kogoś przedstawić. Znaczy na pewno go znasz. Czy to coś niedobrego, czy złego, czy głupiego, czy najfajniejszego na świecie? Najfajniejszego na świecie. Dla ciebie. Dla mnie to troszeczkę takie, takie b. No dobrze, no to chodź. Dobrze. Chodź, chodź, chodź. Co jest takie aż takie ważne? To. Porozmawiajcie sobie. A kogo? O, cześć! Tak tęskniłam. Ja też. <laughs> Jak fajnie, że się wreszcie spotykamy. Weźcie, bo zaraz pawia puszczę. Chciałam to powiedzieć. Nawet słodka z nich para, przyznaj. <laughs> I co, idziemy do szkoły? E, jasne, ale muszę się przyszykować. Aha, dobrze. No to my poczekamy przed budynkiem. Okej. Chłopie, kiedy jej powiesz? Jezus Maria. Eee, eee, nie mogę. Ja będę czekać już. Ła. Nie miało boleć. Dobra, no to chodźmy. Weź uważaj, bo tu jest stromo. Ech, czemu akurat tutaj się umówiłeś? Nie tutaj, idź dalej. Dobra.
Jake. Co? Już jestem. Tak szybko. Mhm. Dobra, no to chodź. Chłopaki, do szkoły idziemy. Już jest? No. Okej. Nawet niczego nie powiedzieli. Znam ich. Co to nikogo jeszcze nie ma? Idziecie czy nie? Już chwila. Błagam cię. Wiesz, jak trudno dogonić babę? Ups. Przesunąłem. Mówię wam, coś tu jest podejrzane. Nikogo nie ma. Ale przecież jest dopiero coś siódma rano. A, to wszystko wyjaśnia. Ale czemu nie ma jeszcze nauczycieli? Przecież oni przychodzą około szóstej. No właśnie, też się zastanawiam. A co tam tak w ogóle u ciebie? Czy ta, czy ta dziewczyna przestała ciebie dręczyć? No, przeniosła się do innej szkoły. Więc teraz jest okej. Super. No, nareszcie jeden problem z głowy. Jeszcze tylko jeden. O czym wy mówicie? Przestańcie. O mój Boże. Ej, popatrzcie, patrzcie. Dzieciaki, siadać. Siadać na miejsca. Dzisiaj powtórzymy sobie temat taki, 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 taki. Niech nauczycielka zejdzie z tego stołu. A co, chcesz dać, dostać uwagę? Nie, dziękuję. <laughs> Weź, to, to jest zbyt śmieszne. Nie mogę. Wiesz, że to są kamery? No. Eł. Cześć mamo, mogą do mnie przyjść koledzy? O, cześć kochanie, oczywiście. Zapraszam ich na obiad. To świetnie. A co jest? Yy, jeszcze nie wiem, ale mam ochotę na rybkę z kaszą manną i sosem miodowym. Pychota, prawda? Mi się bardzo podoba. Właśnie chłopaki. Chłopaki, chodźcie. Chodźcie na obiad.
Po co się tak śpieszysz na jeden obiad? Dzień dobry. Dobry. Hello. Cześć, dzieciaki. Dzisiaj będzie rybka z kaszą i sosem miodowym. Lubicie? No jasne. To świetnie. Pójdę iść przygotować. Oj, spadam z tych pantofli. E, usiądźcie. Okej. Chodźcie, siadajmy. Chłopaki. Ja nie wiem, gdzie usiądę. Ja też nie wiem, wiesz. Ała. Sorki. Nie mogę tutaj. Coś się stało? A co? Nie mogę obok ciebie usiąść? Spokojnie, możesz, możesz. No cóż, czekamy.